Heja, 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 jak to mówił słynny komik Konio z Lalamino, jeśli pamiętacie. Witam Was serdecznie, jest sobota, późne popołudnie, nagrywam pierwszy odcinek winylowych impresji i dzisiaj o płycie Makaya McCraven. Tytuł mnie zawsze tutaj troszeczkę, że tak powiem, challenge'uje, ponieważ on jest Universal Beings E and F Sides. Muszę być tutaj bardzo precyzyjny, dlatego że jest to trochę inny album niż jego wcześniejszy album sprzed 2 lat. Wiecie co, trochę mi się język plącze dzisiaj, ale wybaczcie, bo to pierwszy odcinek, od tak dawno nie nagrywałem nie live, że aż szok. Właściwie live lepiej mi wychodzi niż nagrywanie. Wybaczajcie. Oto sięgnę sobie po tę płytę, którą mam dzięki Chodzą Słuchy Store na www.chodzasluchy.com. To sklep, którym zarządzam, także pozwalam sobie. I wyciągnąłem ją z tego to przepięknego mebla, który mam dzięki kunsst.com. I zapraszam właśnie, jeśli potrzebujecie naprawdę fajnych rzeczy pod wasze kolekcje winylowe, pod gramofony, kunsst.com przez 2S. To będzie też w opisie, więc na pewno sobie znajdziecie. Do pana Kuby i tam na hasło Pan Winyl taniej. Ale nie o tym dzisiaj tylko. Na pewno to jest ważne, ale Makaya McCraven, moi drodzy, płyta, którą mam dzięki artykułowi na nowamuzyka.pl. Zobaczcie, parę minut, a już zareklamowałem 3 fajne rzeczy. Chodzą Słuchy Store, kunsst.com i nowamuzyka.pl. Makaya McCraven, bardzo fajnie wydana płyta i podoba mi się ten pomysł z tym, że ona nie jest zafoliowana i że naklejka zostaje, co nie? Jest super fajnie. Bardzo mi się to podoba. Świetna okładka, przypomina mi to takie jakieś afrykańskie wydania, no i tutaj nie da się ukryć, że Makaya jest czarnoskóry, jest perkusistą znanym w Nowym Jorku pewnie, w Los Angeles i w paru innych miejscach. Ale zanim o tym, co jest na tym, to trochę jak jest wydane to winylowe wydanie. Mamy piękną okładkę, tutaj jest tylko literki, które mówią nam, że to jest Makaya McCraven, Universal Beings E&F Sides, International Anthem Recordings CO Company. Bardzo fajne wydawnictwo, zerknąłem na nich na Bandcampie, polecam. W środku mamy wkładkę, proszę bardzo, osobiście Makaya napierdziela w perkę i tutaj cały skład. Z artykułu dowiedziałem się, właśnie na Nowej Muzyce, że ta płyta to jest taki jakby mixtape, dlatego że znajdują się tutaj nagrania live sesje oraz nagrania studyjne zmiksowane razem. Makaya ponoć z tego słynie. Zamówiłem sobie tę płytę, miałem nadzieję, że przyjdzie razem z tą pierwszą płytą Universal Beings, ale niestety ona już nie jest dostępna na winylu, przynajmniej na razie. No i bardzo fajna generikowa okładka, to znaczy się reklamująca wydawnictwo. No i tutaj To, co najważniejsze, czarny krążek, strona E, strona F. I zanim dalej sobie poopowiadamy, to ja po prostu tutaj włączę. Tutaj Kiwanuka Makai. Kiwanuka Makai. <laughs> No nie? Takie śmieszne, że niby tutaj zapodajemy sobie już muzyczkę, niech ona nam spokojnie leci. Pewnie zwróciliście uwagę też na Gorillaz. Tak jest. Pozwolę sobie łyknąć kawy, mimo że to nie jest kawa z panem winylem. Słuchajcie, ja sobie posłuchałem tej płyty, już któryś raz jej słucham. Może tak tutaj będę ją dzierżył w ręce. Bardzo mi się podoba muzycznie, ale nie tylko muzycznie. Właściwie ta płyta jest soundtrackiem do takiego filmu 26-minutowego, który Makaya nagrał wraz z kolegą reżyserem. Bryknęli się po takich różnych miejscowościach, z którymi był związany on, jego rodzina muzycznie, a też ta historia jego rodzinna jest fajna, bo jego ojcem jest czarnoskóry jazzman, który wówczas mieszkał w Paryżu, poznał jego matkę Hungarian, to jest Węgierkę żydowskiego pochodzenia, on był jazzmanem, ona była taką zajęta muzyką tradycyjną, muzyką folk. No i z ich miłości muzycznej powstał Makaya, który od najmłodszych lat po prostu towarzyszyła mu muzyka z najwyższej półki. Ja myślę, że tutaj jest naprawdę wiele fajnych numerów. Moimi ulubionymi, mam dwa ulubione, ale jeden jest szczególnie. Jest to numer, no właśnie, teraz bądź mądry i znajdź tytuł na tym, o jest, dobrze. Mac Attack, nie Mac jak fast food, tylko M-A-K Attack, to jest świetny, Beat Science i no i ten pierwszy Everybody Cool. Jeszcze się przyznam, że nie wszystkie tytuły zapamiętałem, ale naprawdę świetne. Mnóstwo gości tutaj występuje, ja wiem, że 20 różnych artystów. Makaya oczywiście gra wszędzie na perkusji i da się, wiecie co, tutaj jest jakoś tak fajnie, bo to jest jazzowa płyta, ale ma taką hip-hopową energię i jest w tym ogromny feeling takiej energii i uczuć. Zresztą Makaya sam mówi w wywiadzie dla radia NPS chyba, jeśli dobrze pamiętam, o czymś takim, że muzyka formalnie nie jest językiem, bo nie przekazuje żadnych słów, nie można jakby formalnie komuś przekazać komunikatu samą muzyką, ale niesie duży ładunek energii i niesie ze sobą dużo emocji. I tutaj też Makaya zwraca uwagę na to, że muzyka to jest bardzo ciekawy konstrukt, który pomaga łączyć się ludziom. Dlatego on też ubolewa nad tym, co się dzieje teraz, że ludzie są rozłączeni i wydaje się, że ta płyta była sposobem na to, żeby jednak się z powrotem połączyć tej energii koncertowej, energii na żywo. I ta muzyka na pewno ma energię koncertową, ma taką energię na żywo i serdecznie ją polecam. Płytę możecie kupić oczywiście na www.chodząsłuchy.com. Mega polecam. I Jeszcze raz proponuję zapoznać się z tymi mebelkami od firmy Kunst. One też są na chodząsłuchy.com. Także jeszcze tam jest takie coś, że jak kupicie przez nasz sklep, to jeszcze stówę na płyty dostaniecie. No, to ja się kłaniam nisko. To były winylowe impresje, część pierwsza. Pan Winyl, odwiedzajcie bloga. Pozdrawiam. Yo!